Cześć, witajcie, grupa NŚ Kazan, jestem Broda, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dziś jesteśmy na militarnym szlaku Twierdza Kraków, kolejny fort. Ostatnio razem z Maćkiem odwiedzaliśmy Fort 52 Prokocim. Dzisiaj ja odwiedzam Fort 41A Mydlniki. Miejsce z ciekawą historią, dlatego posłuchajcie.
Fort pomocniczy piechoty 41A Mydlniki został wybudowany w latach 1895-1897 i należał do czwartego sektora obronnego, broniącego zachodniego odcinka twierdzy Kraków, pomiędzy dolinami rzeki Rudawy i Prądnika. Od strony wschodniej fortu znajduje się wjazd, przed którym kiedyś znajdowała się wartownia. Niestety pod koniec lat 90. w wyniku pożaru spłonęła doszczętnie. Obszar wjazdu oraz bramę główną osłaniała kaponiera szyjowa, dobudowana w 1910 roku podczas modernizacji fortu. Tylna część budynku całkowicie osłonięta jest ziemią. Koszary podzielone są korytarzem na dwa skrzydła. Południowe prowadzące do kaponiery oraz do wyjścia na wał piechoty, a także skrzydło północne, również z wyjściem na wał. Obie sale były dobrze doświetlone oknami w ścianie elewacyjnej, pierwotnie zabezpieczonymi okiennicami pancernymi. Na osi bramy za koszarami znajduje się poterna prowadząca do schronu głównego, który składał się z trzech pomieszczeń: przedsionka i dwóch komór zaopatrzonych w strzelnice do niezależnej ich obrony. W 1939 roku fort obsadzony został przez Wojsko Polskie, a w latach 1965-1982 wykorzystywany był na cele magazynowe przez krakowskie zakłady przemysłu gumowego Stomil. Niestety po 2000 roku został okradziony niemal w komplecie z elementów pancernych, a dwie ocalałe okiennice zdeponowano w magazynach Zakładu Gospodarki Komunalnej.
Dobrze, wejdźmy może zatem na początku. Tu jest ta główna kaponiera. Do niej sobie wejdziemy na końcu. A my chodźmy, zobaczymy, jak ten fort wygląda obecnie. Zobaczcie, stalowa konstrukcja. Tutaj przejścia do kaponier. Przepraszam, nie do kaponier, tylko do wyjść bocznych. O, ktoś sobie tutaj urządził piknik. Ciekawe ślady. Tutaj mamy taki jednoosobowy magazynek, ewentualnie pomieszczenie, bo wiemy, że tutaj były te izby żołnierskie jednoosobowe. I tutaj kolejne, ale tutaj zamurowane, więc tu chyba nic nie było. I zobaczcie, kochani, dochodzimy do miejsca, w którym znajdowała się wielka stalowa brama. Tutaj jeszcze widzimy ślady po drzwiach, po rolkach od drzwi. Dodatkowo tutaj było zabezpieczone to tymi drzwiami. Po lewej stronie widzimy, było też okno, jest zamurowane obecnie. Tutaj kolejne i kolejne. To są takie, zobaczcie sobie, jednoosobowe. O, tutaj ktoś chyba nocuje. I tutaj tak samo taka jednoosobowa komnata. A tutaj tu ewentualnie mógł być zamontowany jakiś karabin i dodatkowo strzec właśnie tutaj tego korytarza. Przejdźmy się zatem skrzydłami.
Nie jest duży ten fort, wręcz powiedziałbym, że jest maleńki, ale z drugiej strony to był fort pomocniczy dla... O, tutaj mamy okno. Dla fortu 41 Bronowice, dlatego nie jest on też tak duży. No natomiast jest ciekawy, tak? Warto, będąc w okolicy, sobie podejść i zobaczyć to miejsce. Tutaj były boczne drzwi metalowe, jak widać, tak samo. Boczne wyjście na wały. Tutaj okna. Miejsce na pewno ma klimat. Warto by było je zachować jako pamiątka historyczna. Tutaj zobaczcie, z tej sali jest przejście do tej najbardziej wysuniętej na czoło fortu kaponiery strzeleckiej, do której sobie zaraz pójdziemy. Lewe skrzydło wygląda analogicznie, więc nie będę już tutaj wchodził. Chodźmy do tej kaponiery strzeleckiej zobaczyć. Można do niej było wejść osobnym wejściem oraz tak jak widzieliście przed chwilką, można tu było wejść także. I zobaczcie, <coughs> przepraszam, tutaj były stanowiska strzeleckie. O, tutaj się nawet jeszcze ładnie zachowały metalowe elementy strzelnicy. I praktycznie tutaj taki żołnierz miał fantastyczny, o, podgląd. Tam jest mój plecak. Mógł prowadzić ogień praktycznie bez problemu w każdą stronę, a ta najbardziej wysunięta tutaj jeszcze mogła chronić głównego wejścia do fortu. Tutaj także zachowała się piękna strzelnica. Elementy metalowe dawnej strzelnicy. No to już takie wyposażenie osób, które tutaj przebywają. Zobaczcie, tutaj też były osobne drzwi. Drewniana framuga, zawiasy.
No dość klimatycznie, naprawdę robi wrażenie. Chodźmy zatem na zewnątrz zobaczyć, jak wygląda ten fort z zewnątrz. Zobaczcie, tak samo przy głównych drzwiach znajdowały się solidne drzwi, także podwójne zabezpieczenie. Jedne drzwi potężne tutaj, drugie te, które widzieliście tam w oddali. I do tego cała masa strzelnic. I sami zobaczcie, tak to wygląda z zewnątrz. Lewa strona, tutaj kaponiera czołowa i kolejna strona tego fortu. Całość była otoczona płotem i tak jak widzieliście na filmie, strzeżona przez karabiny. Może niewielki, ale podczas walk mógł mieć naprawdę ogromne znaczenie. A tutaj na górze mamy pamiątkową tablicę, bardzo fajnie zrobioną. Można ją odwrócić i wtedy mamy mapę wszystkich umocnień Twierdzy Kraków. I oczywiście przepiękny widok na okolice. I tu jesteśmy na górze fortu. Pięknie schowany za podwójnym wałem. Pierwszy i drugi tam w oddali, gdzie jest tabliczka informacyjna. Z tamtej strony jak się podchodzi, praktycznie niewidoczne. Coś pięknego. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Fort 41A. Dziękuję, że byliście ze mną. Dzięki za każdą reakcję na film. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam już na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!